Spotkania typu meetup są genialną okazją do networkingu, rozwoju osobistego czy zawodowego. Zorganizować może je każdy. Firmy, pracownicy, ale zorganizować się na własną rękę, czy może zaprosić jakiegoś partnera do kolaboracji. Co przygotować, gdzie się ogłosić, o czym jeszcze nie zapomnieć. Dzisiaj wszystko Wam opowiemy krok po kroku. Dzisiaj wieczorem w naszej firmie tutaj w biurze organizujemy meetup dla programistów zainteresowanych tematem Angulara. My się do tego czasu trochę tu pokręcimy i podpytamy, jak coś takiego w ogóle zorganizować. Ale najpierw kawa.
O, ja też poproszę. Ja bez mleka.
Hej Magda, jako że jesteś tu główną dowodzącą, opowiedz nam, jak w ogóle zorganizować taki meetup, za co się zabrać, kogo zaangażować i jak to tak chronologicznie wygląda.
My tak naprawdę zaczęliśmy i zawsze zaczynam przy tego typu eventach od wyznaczenia daty. Wtedy, kiedy mamy datę, to tak naprawdę jesteśmy w stanie zaplanować sobie całe działania i rozplanować to gdzieś na jakiejś osi czasu. Więc tak, no na pewno marketing, tutaj sobie rozplanowujemy działania. Teraz za drugim razem już troszkę bardziej chcieliśmy zbudować to napięcie, trochę bardziej też przyciągnąć widzów i osoby, które do nas dzisiaj przyjdą. Więc zaplanowaliśmy sobie te posty na przestrzeni, u nas to były 2 miesiące, mniej więcej 2 miesiące zajęło nam planowanie takiego eventu. Tak naprawdę tutaj się wszystko opiera o promocję, nie? No bo jeżeli ludzie się nie dowiedzą, że robisz taką rzecz, no to nie przyjdą.
Jeśli chodzi o na przykład spotkania, które odbyłaś w związku z tym meetupem, czyli pierwsze z tym partnerem, tutaj Angular Bros, z nimi się...
Tak. Tak. Tak, mieliśmy spotkanie organizacyjne, ustaliliśmy sobie mniej więcej przez te 2 miesiące, kiedy co potrzebujemy. Nie? Więc wiedzieliśmy, że do pewnego momentu musimy wybrać prelegentów, którzy będą występować na tym meetupie, kiedy musimy sobie przygotować, nie wiem, jakieś materiały graficzne, które pójdą z biegiem czasu, jakich tych materiałów potrzebujemy, no bo wiadomo, że jak ogłaszasz prelegentów, no to fajnie, żeby było jakieś fajne zdjęcie, które też przyciągnie. Tak, no i jeszcze jakby jedną z takich bardzo ważnych rzeczy, jeśli chodzi o jakikolwiek projekt, tak na dobrą sprawę, bo to też jakby miałam tych projektów okazję parę zrobić i to często gdzieś też wywalało, szczególnie na początku, jak się człowiek uczy, jak takie rzeczy robić, to to, że jak już się wypisze tak naprawdę różnego rodzaju zadania, czy jakieś punkty takie newralgiczne, które muszą być dostarczone na daną datę na przykład, to sobie wypisać, co w związku z tym trzeba zrobić, jakie, nie wiem, materiały dostarczyć, czy z kim się skontaktować i wtedy przypisać osoby odpowiedzialne za te zadania. To jest mega ważne, bo często mnie się właśnie, szczególnie na początku takiej pracy projektowej zdarzyło, że okej, nie nazwaliśmy sobie tego w tym procesie planowania i potem nikt nie miał złej woli, ale na końcu coś było niezrobione, no i pojawiał się jakiś fuck up, nie? Którym trzeba było zarządzić.
Bardzo mnie interesuje ten aspekt kolaboracji. Jak to jest? Czy to firma szuka sobie takiego partnera, czy ktoś może mieć pomysł i przyjść do takiej firmy jak nasza z taką inicjatywą?
I ja zawsze uważam, że niezależnie od tego, gdzie jesteś i to jeżeli masz pomysł, to jasne, zgłoś się, nie? Są, wiesz, osoby, które robią rzeczy gdzieś poza firmą i nie mają tego z kim zrobić, więc czasem się może pojawić taka sytuacja, jak to miało miejsce u nas, ale wiecie, bardzo często będzie tak, że się spotkacie z odmową, nie? To jest naturalne, więc też, żeby się nie poddawać po prostu, nie?
Mhm.
Tylko faktycznie cisnąć dalej i wierzyć w te swoje pomysły, bo w którymś momencie spotkacie na swojej drodze kogoś, kto powie, okej, dobra, wchodzę w to, spróbujmy, nie?
Dobra, dzięki wielkie. Bo zaczęłaś temat właśnie o social mediach i marketingu i właśnie myślę, że pójdziemy teraz do Mateusza, który jest od marketingu i trochę więcej się dowiemy.
Tak.
Hej Masi.
Hej.
Właśnie przed chwilą rozmawiałam z Magdą o organizacji Meetupu i ona tam wspomniała trochę o social mediach, ale ty jako ta część marketingowa możesz nam powiedzieć trochę więcej, jak to zaplanować, jakie platformy wybrać, co działa.
No jasne, to w kontekście tego eventu najważniejsze jest zrozumieć, kto jest tak naprawdę naszą grupą docelową, bo to pod tą grupę docelową dobieramy kanały, które my będziemy się promować. I tutaj wykorzystaliśmy community, które mamy zbudowane wokół Angulara na platformie Meetup i wokół Angulara na platformie Facebook, w sensie jest grupa Angular Wrocław.
To jest bardzo dobre, bo zwykle są jakieś fora wokół jakiejś społeczności i warto to wykorzystać, tak?
Tak, no w tym wypadku mieliśmy o tyle łatwiejszą sytuację, że te społeczności są zbudowane wokół Angular Wrocław i chyba najlepszym narzędziem marketingowym jednak na samym końcu jest word of mouth, czyli przekazywanie z ust do ust informacji o tym, jak dobry jest to event i zapraszanie swoich znajomych.
Mhm. YouTube, LinkedIn, pewnie Instagram.
Tak, wszystkie platformy Meta to w sensie sociale podpięte pod platformę Meta, czyli Facebook i Instagram, to jest super sposób dotarcia.
Mhm.
Jeśli chodzi o tą społeczność angularową, to też bardzo dobrym miejscem dotarcia jest Twitter.
Jakieś jeszcze masz ogólne porady, tipy?
Wydaje mi się, że warto zdecydować się na platformę, która ostatecznie zbiera informacje o uczestnikach. W tym wypadku naszą docelową platformą jest Meetup i nasze wszystkie kampanie mają konwersję na Meetup, więc de facto nie wchodzimy już przez nasze użytkownicy, którzy zobaczą naszą reklamę, nie przeklikują się przez nasze social media, tylko trafiają po prostu na Meetup, gdzie rejestrują swój udział.
Mhm.
To wydaje mi się, że takim dodatkowym krokiem, który można zrobić, jest zachęcenie prelegentów do tego, aby promowali wydarzenia w swoich własnych kanałach social media.
Dobra, to my teraz idziemy do prelegenta, dowiedzieć się, jak w ogóle się przygotować do takiej prezentacji.
Myślę, że będzie tłocznie. Cudownie. Będzie młyn.
Dawid, jesteś dzisiaj prelegentem. Powiedz nam, jak wyglądał dobór tematów? Czy to są trendy, ciekawostki, problemy, co się wybiera na taki meetup?
Może być różnie. Czasem warto wybrać, tak jak w dzisiejszym przypadku właśnie, temat jest bardziej oparty o trendy. Więc to jest jedno z podejść, ale oprócz tego też wiele tematów powstaje bardziej przez, nie wiem, jakieś własne doświadczenie, przez to, że jest coś, czym chcę się podzielić, coś, o czym chcę opowiedzieć i na tej podstawie powstają inne tematy.
A jak się tak ogólnie przygotować? Jak w ogóle skonstruować tę prezentację?
Ja zaczynam zawsze od tego jakby bottom line, od tej myśli, z którą chcę zostawić kogoś i to bez względu na to, który typ tematu jakby robimy z tych wymienionych przed chwilą. Jakiś wniosek z tego doświadczenia, który chcemy przekazać i pod który budujemy przykłady, całą prezentację i tak dalej. Na pewno warto przygotować takie w miarę proste, minimalne slajdy i pamiętać o tym, że one są dla nas. W sensie przede wszystkim slajdy są dla kogoś, kto opowiada. Wszystkie powinny prowadzić w kierunku tego końcowego wniosku. Więc warto skupić się na tym. Jeżeli się dobrze czujecie z interakcją, warto też właśnie przygotować sobie, może zaplanować coś, niekoniecznie pisać i planować żarty, no bo to jednak nie jest stand-up koniec końców, ale po prostu przygotować sobie punkty, w których warto wpleść jakąś interakcję. Także po prostu samemu wiedzieć, kiedy chcemy to zrobić. No i kluczowa rzecz do zapamiętania to to, że nikt inny nie wie, jaki jest plan na prezentację. Więc jeżeli coś pójdzie nie tak, to nie ma co panikować, bo ludzie nie wiedzą, że poszło nie tak.
No tak, improwizacja.
Troszeczkę, no też, trochę tego musi być.
To na takim meetupie jest chyba trochę inna atmosfera, taka bardziej przyjacielska, nie? Że to nie jest jakieś wielkie wystąpienie, więc chyba skraca się ten dystans z widownią.
Tak, tutaj na pewno. No wiadomo, przestrzeń jest no taka, jak widać, jest raczej blisko kanapy, krzesła, 4 metry do sceny, także jest tutaj bardzo blisko, bez dystansu, bez czegoś takiego jak, nie wiem, na dużych scenach, na dużych konferencjach, gdzie są światła w oczy i nie widać ludzi na publice. Więc tak, no i to też właśnie sprzyja na pewno interakcjom. Wiedząc, że występujemy w tego typu otoczeniu, myślę, że też warto właśnie jakieś interakcje sobie zaplanować. Po prostu obu stronom przyjemniej na pewno.
Świetnie, że powiedziałeś nam o organizacji przestrzeni, bo właśnie przyszła do nas Julka, która opowie nam, jak to zorganizować pod względem logistycznym.
No i co, i elegancko. Tak jest.
Hej Julka, właśnie rozmawialiśmy o tym, jak fajnie jest zorganizowana ta przestrzeń tutaj.
Mhm.
Możesz nam trochę więcej powiedzieć o całej logistyce, o czym warto pamiętać przy takim wydarzeniu, o takich drobnych rzeczach, o których może się nie pamiętać, ale fajnie, żeby były.
No dzisiaj wyszły dwie takie rzeczy, więc jakby to na bieżąco się tak naprawdę dzieje. Niby możesz przygotować pewne rzeczy wcześniej, typu zamówić pizzę czy zamówić piwa, ale tak naprawdę nigdy nie wiesz jakby ile osób rzeczywiście będzie. No na razie mamy ponad 50 osób, ale ile przyjdzie, czy więcej, czy mniej, no to tak naprawdę moja rola najbardziej polega na tym, że muszę być na evencie i reagować na bieżąco, tak?
A, na bieżąco.
Typu wiesz, firmowa karta, sklep do 22, tak? I będziemy, wiesz, w razie czego latać.
To jest dobre, żeby się nastawić, że nie wszystko przewidzisz. I to jest dobre podejście, żeby później się nie załamywać, że się o czymś zapomniało, nie być w pogotowiu, że jakby było strasznie dużo ludzi, dobra, gdzie pójdziemy, co zrobimy, okej, to jest bardzo dobre.
Tak. Tak, więc to było gdzieś tam, więc gdzieś tam nerwowość jest, mimo że jeszcze do eventu zostało trochę czasu. Coś, co na przykład dzisiaj nam się przypomniało z dziewczynami, no to to, że zapomniałyśmy o świetle. U nas w biurze światło włącza się koło 20, a event ma potrwać do 22, więc nagle nastała ciemność. Co myślę, byłoby fajnym elementem, ale myślę, że prelegenci mogliby być zaskoczeni. Chyba nie do końca nam o to chodzi.
Ale to może być bardzo zaskakujące, bo rzeczywiście często meetupy są organizowane w jakichś kawiarniach czy klubach i tam jakby te miejsca są przygotowane na takie późne pory i tak dalej, ale biura, no zwykle człowiek nie siedzi tu do późna, więc rzeczywiście może nie wiedzieć, że coś jest wyłączane, coś nie działa o tej godzinie, bo ogólnie cały budynek tak działa. Dobra, dziękuję Ci bardzo. Niedługo się schodzą prelegenci, więc również innych zapytamy o pewne sprawy też techniczne, także dziękuję, lecimy dalej.
Pewnie. Pewnie. Dzięki.
Ej, świetnie jesteśmy z czasem, <laughs> możemy powtórzyć tamto.
Nie. Ale to ja jestem ready.
Ty też? Do rozpoczęcia meetupu mamy jeszcze tylko pół godziny. Panowie z Angular Bros już się rozkładają, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, która jest często bagatelizowana, o którą muszę zapytać. Hej Paweł.
Cześć.
Właśnie dobrze, że jesteś przy kabelkach, bo o tym <laughs> chciałam zapytać. Takie meetupy, eventy to jednak mimo wszystko często problemy techniczne. No każdy pewnie był na takim evencie, że mikrofon nie działa, prezentacja się zacina, gdzieś czegoś brakuje.
Mhm.
Jak się do tego przygotować, o czym pomyśleć, żeby nie było takich fuck-upów?
Jasne. Jako organizatorzy chcemy jak najbardziej zminimalizować ryzyko pojawienia się stresu u prelegentów, że właśnie coś nie działa, dlatego rozstawiamy sprzęt już jeden dzień wcześniej, testujemy wszystko, czy działa projektor, czy działa nagłośnienie, czy wszystko jest po prostu tak, jak należy. Także to jest jakby pierwszy temat. Jeżeli chodzi o nagłośnienie i o mikrofon, no to akurat my nie używamy mikrofonu, bo nasza przestrzeń jest kameralna, jeszcze jesteśmy takim dość kameralnym meetupem.
I to jest bardzo fajna rzecz, bo po prostu można, jeśli ktoś szuka takiej przestrzeni, od razu o tym pomyśleć, żeby uniknąć właśnie tego elementu mikrofonów.
Dokładnie, także tutaj pod tym kątem stresu nie ma. Też jeden z takich tematów kluczowych, niektórzy prelegenci chcą korzystać z prezentacji, które są umieszczone w chmurze online. No to też możemy poprosić ich o ściągnięcie tej prezentacji lokalnie na swój komputer, zminimalizować to ryzyko jakichś problemów z internetem, więc tak.
Mhm. Bardzo często. <laughs>
Mamy projektor trochę oddalony od miejsca, W którym prelegent będzie trzymał swojego laptopa, więc no, ten kabel też musi być <laughs> odpowiednio długi, <laughs> żeby to wszystko działało.
Tak, i te złącza powinny pasować. Ludzie I tu też widzę głośnik, Magda wspominała, że bardzo nieoczywista część, czyli jak są przerwy, to coś puścić muzykę.
Jak najbardziej. Tak. Dokładnie. To na jednym z meetupów doszliśmy do wniosku, że było zbyt cicho, zanim rozpoczęliśmy ten meetup, a w momencie, gdy jest muzyczka, no to jest już tak bardziej klimatycznie i też to nie ma takiej ciszy niezręcznej.
Tak, to O tej atmosferze też trzeba pomyśleć i komfortowych warunkach do networkingu, bo to chyba jest takie najważniejsze z tych
Jakiś konkretny gatunek polecasz? Muzyki.
Muzyki. A, okej, to już tak jak to woli.
Dobra, dzięki, ty się przygotowuj dalej, bo zaraz się wszystko zaczyna, a my czekamy na uczestników.
Dzięki bardzo.
Teraz możemy mieć przerwę.
Jej!
Pół godzina. No właśnie to... Skąd się dowiedziałeś o tym wydarzeniu? Co cię skłoniło, żeby na nie przyjść?
Wiesz co, ja chodziłem wcześniej na wszystkie edycje Angular Wrocław i już oczekiwałem, kiedy to po prostu powróci. Dostałem dziś informację od znajomych, że wraca seria, znalazłem informację bodajże na Facebooku albo na Twitterze.
Szłam na meetupa, wpisałam Angular, <laughs> patrzę Wrocław, Jezu, Wrocław jest super, Wrocław jest ładny, Wrocław jest blisko.
Dowiedziałem się dzisiaj dzięki koleżance, bo rozmawialiśmy, tak, rozmawialiśmy, sobie wygooglałem co i jak i bardzo mi się podoba atmosfera, jaka tutaj panuje, że spotykają się tacy ludzie z pasją, z taką charyzmą o tym wszystkim mówią. To jest zupełnie inne podejście do tematu i do wiedzy.
Taka bardziej, nie wiem jak to nazwać, rodzinna, w sensie jest bardziej kameralna, to jest dobre określenie.
Na pewno organizacja i dbałość o takie szczegóły typu pizza, czy jakieś przekąski.
To jak sobie przypomnisz ten pierwszy meetup, to co było największym wyzwaniem? Albo takimi rzeczami, które
Największym wyzwaniem, nawet dla mnie, to było trafić po prostu tutaj. Ja jestem z Jeleniej Góry, no umówmy się, w Jeleniej Górze nie ma takich wysokich budynków jak ten. Ale dzwoniłem się z Pawłem i tak dalej i tak pomyślałem, że w sumie nie tylko ja mogę mieć taki problem.
Tak, teraz nawet widziałam, że Magda od Synergii nagrywała rolki, gdzie pokazywała, jak się dostać.
Dokładnie.
Jest dużo więcej oznaczeń na drzwiach, ludzie stoją, Mówią, więc tak.
Dokładnie. Teraz ludzie bez problemu wchodzili, od razu wiedzieli, gdzie iść, tak, to się rozglądali wcześniej.
Tak, to prawda, bardzo szybko się ta publika zebrała.
Tak. No i mieliśmy dużo mniej osób. Praktycznie frekwencja wzrosła o 100% od poprzedniego meetupu.
Wszystkie te trudy, wyzwania, organizacja, było warto. Dzięki, że byliście z nami.